No coś mnie tu żre po plecach.
Co tu wielkiego? Patrzcie na to! Co to idzie?
No właśnie widzę. Ale do was idzie, tak? Bóg? Czemu Bóg przez K? No to mnie zabiło!
O, a.
A was też?
Mnie też.
Ja też leżę. I co, znowu koniec? Ale teraz mi się podoba ta koncepcja artystyczna, nie?
Jak w parku.
I muszę jeszcze zawiązać gumką tu u góry, żeby się nie rozwinęło, nie?
Gumka musi być na szyjce. Bardzo dobrze.
No, patrz, patrz, patrz jak założona, tak?
Bezpiecznie jest.
No.
<laughs> Idealnie.
Masz fachowca. Jak coś to...
Pięknie.
Mo- mogę poduczyć, nie?
Jestem dumny.
W temacie. Widziały gały, co brały, ale, ale to w stosunku do tego jajka? Biorę wszystko jak leci. No to... Jak tu już mówimy o gałach, to pewnie.
Jakie... <laughs> O, o Jezu.
Co jest?
To ja się boję, że jak ja wstanę z fotela, to stracę trzydzieści procent owłosienia.
Z, z którego miejsca?
Dobra, to ja będę oglądać.
Co prawda tutaj też byłem zawiedziony końcówką, no ale... Samo dochodzenie było przyjemne. A, a to już... Co?
O!
Bo mam...
Czekaj, trzeba się natłuścić.
Puścić.
Trzeba się puścić?
Natłuścić, Staszku, no.
Napuścić.
A.
Ej, no ja tu polałam, a wy se poszliście. No.
<laughs> O Jezu, Arlinka polała, myśmy poszli do na misję, spoko. Dobra, kop.
Aha, no właśnie. Wow, no i jak tu bez kopacza chodzić?
O! No.
Żre gruz jak szalona.
Jak cygan.
Chciałem powiedzieć, ale jestem trochę bardziej poprawny, nie? To...
<laughs> Ja nie jestem u siebie, więc mogę.
Ja wiem. Idę na tarczę, tarczę! No, dzięki, it's me.
Strzelałem zielonego, który był obok ciebie.
Ja wiem, ale musiałem na kogoś zwalić.
A, o Jezu, znowu?
Znowu.
Muszę się umyć teraz.
Przyzwyczaj się.
Rzuć sobie na głowę.
Mhm, już raz testowaliśmy to. O, prawie spadło. O!
No właśnie.
Żar z pośladów poczułem.
Co? To po tych
<laughs>
Ktoś?
ogórkach.
Chyba tak.
Co to nadlatują ogniwo paliwowe? Co to jest?
Co jest? Gdzie jest?
Zatankuj kapsułę desantową. Musimy zatankować.
To nie stójcie blisko. Jakiś...
A tu jest coś.
Corle, idź zobacz, co to jest.
No, nadlatują.
Naciśnij na to.
Czekaj, ale nadlatują. O, prawie mnie zabiło.
No sekundy!
A, ale zabawne, ale zabawne.
A widzicie mnie. Dobra, widzicie mnie.
Mam kopacza.
Dobra.
Ale uciekaj.
Wiesz co? Jest good job. Może uda... Otwiera się kapsuła. No nie wierzę. No nie wierzę, otwiera.
Dawaj do kapsuły!
Ale nie mogę.
Dawaj do kapsuły!
No nie mogę, bo są jeszcze...
Uciekaj!
Jeszcze jest brama zamknięta. Otwierać! No otwierać, nie wierzę. No co oni zrobili? Otwierać kapsułę? No.
A czemu? Musisz otworzyć z tyłu chyba.
Nie! Mówisz teraz?
Nie wiem.
Nie, oni mają chyba...
Stój tam, jesteś bezpieczny. Jest!
Jest, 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 jest! Mistrz ucieczki.
Ja pitole.
<laughs>
Ja pitole.
Zostawił nas!
O, ale to misja zaliczona.
Zostawił nas i uciekł.
O. I co jest, i co jest, i co jest, i co jest, to ta broda, nie? I ta emocje na kamerze, aż się nie będę chciał oglądać później. Albo to jest najgorsze, jak to tak przeżywasz, nie?
Aż bym to chętnie zobaczył.
I, i to wszystko jest w kamerze, no.
No. Dobrze nie pokazywać twarzy.
No. Ale się zestresowałem, no.
O Jezu, dwie rzeczy nowe są odblokowane.
No. Ale warto, nie no, najważniejsze, że jest zlecenie, ale to był, no, faktycznie się udało.
Żeś napierał tak w te...
No, ja tę kapsułę, to ja prawie tę bramę i tam przestawiłem, nie, to.
<laughs> Zgwałciłeś te przecież tę bramę.
Ale to było. Ale lubię takie emocje właśnie, to, to takie Sekiro, nie? Staszek coś wie na ten temat.
Nie śmiej z tym Sekiro, głupia gra.
<laughs> Idźmy.
Głupia, nie? <laughs> Ja też zawsze umieram w takich grach.
Głupia.
Idź na inny obszar.
A byście się pogniewali, jakbyście zostali we dwójkę?
I już sobie idziesz. Już nas zostawiasz.
Bo ja jestem głodna.
<laughs> A.
Chcesz ogórki?
Chcesz prażynki?
Oj, chętnie.
To wysyłam ci, o. Nie wiem jak. Kapsułą ratunkową.
Tak, mułem.
Mułem.
Widzisz, czaty odpowiedziały.
To dziękuję, Arlinko, że z nami pograłaś.
Mhm.
A ja również. Ale idźcie dalej.
Następne spotkanie w Don't Starve'ie.
Ja... No ja mam nadzieję.
No właśnie, Staszek, to co, odpalamy Don't Starve'a?
Teraz?
Teraz?
<laughs> Zaraz dostaniesz kopa.
A to Arlinka nie?
<laughs>
A, a, bo ty, a, taki sprytny jesteś chamski dziad jeden.
A no, no widzisz, widzisz, tak, tak to działa.
Jaki cham mały dopiero. To pięć latek ma już jakie chamskie.
No, patrzcie.
No.
Ząbki mu ledwo wyrosły, już dziabie w sutki.
Ale to jak coś, to możesz do nas na Discorda, nawet jak cię w grze nie ma, nie to.
Dobra.
Dobrze, to ja tu cały czas będę. Tylko idę po jedzonko.
No, bo my lubimy mlaskanie i takie tam, wiesz, głosy.
<laughs> Ja wiem, ja wiem, wierzę.
Jak mlaska to tak.
Można właśnie, można, można sobie tego. Kurczę, się nie napie... się niewygodnie zaczyna pić tę końcówkę.
Co? Jaką końcówkę ty pijesz? Czego ty?
Tego, tej orężady z K F C. Znaczy z sieci restauracji na K.
Kurde, a rzucę sobie okiem. O, co, o czym ty gadasz? Jesteś przy barze teraz?
Tu, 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 tutaj, tak, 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 tak. I patrz, jaka uśmiechnięta twarz. Też chyba pił tę orężadę, nie?
O, faktycznie.
To... <laughs> Ale ta radość jest tak piękna, tak o.
Bo ty ukryłeś, rozumiem.
No ukryłem, no ale, ale teraz mi się podoba ta koncepcja artystyczna, nie?
Jak w parku.
I musiałem jeszcze zawiązać gumką tu u góry, żeby się nie rozwinęło, nie?
Gumka musi być na szyjce, bardzo dobrze.
No, patrz, patrz, patrz jak założona, tak?
Bezpiecznie jest.
No.
<laughs> Idealnie.
Masz fachowca. Jak coś to mo- mogę poduczyć, nie?
Pięknie. Jestem dumny.
W temacie.
Pokazałbym ci swoją, ale nie mam jak, nie?
Uważaj na kolce na ziemi.
Tak, wpadłem już na nie.
<laughs>
<laughs> A mogę ci pomóc?
Smacznej ciapki, ja źle przeczytałem najpierw.
A!
<laughs> Ale skąd, ale, ale, ale skąd niby wiesz, co przeczytałem, tak?
Wiem, co przeczytałem. No doskonale wiem.
To nie wiesz, tak? Ale to, to była taka brutalna gra słów, żeby tylko się przejęzyczyć, tak?
No i gdzie są te potwory? Dobra, to ja, ja, ja...
<laughs> Boże, tak.
Co?
Nie no, no ale to ta godzina. No właśnie wydaje mi się, że chyba nie ma tych potworów. Idziemy po następne jajo?
Nie, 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 to musi być. No przecież mówili, że chyba rój nadchodzi.
Serio? To może są z Arlinką.
No.
Zauważyłem, zobacz na kształt tych, tych, tych i opisz. Jak, co, co ci to przypomina?
Które?
No to.
To?
To gdzie jestem? To.
No to jest te, te komórki, nie? Takie...
To są po prostu czerwone plemniory.
Jajka.
A nie jajowody?
Plemniory.
No patrz, jak to połączone, to i, i wypuszcza.
Plemniory. Chociaż spróbuję. Za dużo tego trochę.
No.
Ciemno.
No jak w dupie. Znaczy, przepraszam, sorry.
A, a byłeś, że wiesz?
Ciemno, tak.
A byłeś, że wiesz?
Eee.
Zaglądał.
Zag- a, chyba, że tak.
Ale nic się nie trząsło, czy coś się tam trząsło?
To bije.
Trząsło, trząsło, tak, jak zwykle.
Turbulencje.
Tak się trząsło, to znaczy, że wyrwaliście jajo, kurczę.
Mhm. Nie no, no, no miałem je w rękach, to czułem, że wyrwałem.
Z obwodu. <laughs> Tam wielki zielony.
Ciało do ciała.
Eee, usta do ust.
Ręka do nogi.
Eee, pośladek do biust.
Nie, ja, ja nie mogę, bo mi się ta piosenka od razu kojarzy z, jak był ten film, z ust do ust. I to jest, to trzeba mieć tak poprawną wymowę, żeby to źle nie zabrzmiało.
Dawaj. Dzisiaj dasz radę.
Nie no, to ja, ja nie będę, nie no, z ust do ust, nie?
Koniec?
No, no tak, ale to nie
Ale nuda.
To masz poprawną wymowę?
możesz, no to jest już poprawna wymowa. Ale jak się rozpędzisz, możesz powiedzieć to tak jakby bez dykcji.
Z ust do ust.
No.
Z ust do ust. No i co tu jest złego?
Z ust do ust.
No z ust do ust, no.
No tak.
<laughs> No tak, no.
<laughs> Ja chyba nie zaczaiłam.
O, Corle, zobacz.
Co jest? Litra?
Z języczkiem.
<laughs> I teraz języczkiem.
Zobacz. I teraz z języczkiem, zobacz.
No i jest. No, chcesz, chcesz się umyć? Wydaje mi się, że jajko było tam z drugiej strony, po przeciwległej typowo.
Eee,
Jajka przeważnie są koło siebie dwa.
A skąd wiesz?
Ziemniaki was.
jaka sprytna teraz jest, zobacz.
No nie?
No, no, no. Widziały gały, co brały, ale, ale to w stosunku do tego jajka? Biorę wszystko jak leci. No to... Jak tu już mówimy o gałach, to pewnie.
Jakie... <laughs> O, o Jezu.
Co jest? Czy, czy ja o czymś nie wiem?
Powiedziałeś, że bierzesz gały, no to to brzmi źle, naprawdę.
No bo widziały gały, co brały, nie? No to jest...
O Jezu.
Tylko na live dowiecie się o tym, że lubi Corle brać gały.
Nie, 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 nie. Kwiaty... Masz dwa kwiaty alapaki pod sobą. Znaczy tak na prawo od ciebie.
Gdzie?
Znaczy no kawałek dalej, ale... No ja tam już nie dojdę, bo nie mam linki.
Gdzie? A, jest na górze. O, to linkę muszę strzelić.
Bo jeden ci wystarczy, bo jeden masz w kieszeni, nie?
Eee, tak. Skąd wiesz, co ja mam w kieszeni?
No. No <laughs> a myślisz, że nie widziałem tego jaja?
<laughs> Nawet moje jajo w kieszeni zauważy, no.
Wszystko.
Ale
Wiesz co, to jest mała dziurka, jakby ci ją przekopał, to nie jesteś w stanie przez tę dziurkę się do mnie przebić?
Ja lubię małe dziurki.
Patrz, cyk, patrz jaka szeroka.
Jestem w stanie? Już jestem. O, patrz.
O, widzisz?
O, a to za, ja wąż, węższe lubię.
Tak, tak źle, tak niedobrze. Patrz, chodź tu wyżej. No to był najgorszy ten skok, nie?
Cheaterzy, cheaterzy.
A no dzięki, dzięki.
Myślałem, że to jakiś potwór biegnie.
Gratulacje.
Planowaliście Deep Rocka wspólnie kilka dni w tył, czy wpadliście na ten pomysł dopiero dzisiaj?
Dziękujemy.
E, to tak już wcześniej gdzieś chodził po głowie, ale no różne gry chodziły po głowie. No tak
Nie no, Corle jak w tył to...
to tylko Deep Rock, nie?
Przód.
Twardy kamień, tak.
No.
Nie, głęboki kamień.
Głębokie gardło.
To jest rock? To jest gardło też?
No bo ja to mówię Deep Cock Gardłactic, no. No nie róbcie takiej
Kumali.
Okej.
ciszy, błagam, no nie. O Jezu, no wszystko zepsuli, no.
Nie, bo ja akurat czaty nadrabiałem. A cóż za gra? A no właśnie. To to obgadaliśmy już.
Gra lub to
Deep Cock. Deep Rock.
Co to znaczy?
Ostrzeżenie plaga makareny. Bierzemy plagę makareny wzbogacona.
Plaga makareny! Tak! Będziesz myślał...
Bo może tutaj też będzie.
Corle i jego czytanie. Staszku, przeczytaj sobie to. <laughs>
No jest plaga makareny.
Plaga makareny. Gdzie to jest?
No tam ci pulsuje takie czerwone, widzisz? Czerwone pulsujące.
Eee, e, ostrzeżenie plaga...
To znaczy, że działa.
<laughs>
Co jest?
Plaga maktery, ty ślepaku.
No ile my tu? My już trochę siedzimy.
Cztery godziny!
Cztery godziny, no. No to jedna trzecia, jedna trzecia czasu, który dzisiaj tu był zaplanowany.
Jezu, cztery? To nie dziwię się, że... To ja się boję, że jak ja wstanę z fotela, to stracę trzydzieści procent owłosienia.
<laughs> Dobra, to ja będę oglądać.
Z, z którego miejsca? Przepraszam, że przerywam. Staszku, to nie jest rekord nasz?
No, głęboko żeście
A głęboko?
Deepowy?
weszli.
Jezus Maria, siedem kilometrów?
W jądro idziemy aż.
<laughs> W sam
A
O, patrz!
środek.
czemu tu jest tak zimno, jak... E, o, a, ale to co, co, coś niedobrego o magnesach? Ja potrzebuję taki, będąc przy temacie Pussy Magnet, to ja taki magnes neodymowy, neodymany, tak? Magnes.
Neodymany, neo jest neopussy, o Boże.
Czy oglądałem kiedyś anime, a Dragon Ball się liczą?
Tak, to też jest anime.
To kiedyś tak, na R T L siedem.
Si, francuską wersję jeszcze.
Francuską wersję.
Przeglądałem.
Dragon Ball Z, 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 Z.
<laughs>
Aha, mu trzeba w takie... On ma takie jajo na boku.
Tak, odma, jajka.
Dobra, chyba rozwalone.
Padło?
No. Pa, ale patrz, a co to jest?
Ty, ale czy... Co to jest?
Czemu to piszczy? Może to będzie mogło nam pomagać?
Uruchom ponownie?
<laughs> Uruchom ponownie.
Chodź, naprawimy.
Przed chwilą chciał nas zabić, uruchom ponownie. To co, dać tam półkę?
No, no tak.
Postawić ci półkę?
No.
<laughs> Co jest?
Ci półkę.
Masz. Staszek dubbingujący Wiedźmina. A ja bym to, to chętnie bym zagrał w takiego Wiedźmina.
Twój głos bardziej pod Wiedźmina pasuje niż mój.
Ja myślę, że, że w ogóle nasz nie pasuje, ale to by takie było dziwne zdarzenie, nie? Że masz takiego, nie wiem, Wiedźmina, a to nagle takim wesołym głosem, pełnym energii wychodzisz, nie? To...
<laughs> No siema.
Czołem! No siema. A czemu jest przy... Aha, czekaj, co, co? A ty jesteś jeszcze w grze? A ciebie nie ma.
Nie, już dawno nie.
A, ja tak czekam, mówię, nie chcę cię wyganiać z gry.
O, jakie ty jesteś? <laughs> Wyszedłem jakieś piętnaście minut temu.
No pięknie, to, ta wersja to z żelazkiem, że je zostawiłem i zaczęło mi się przypalać, to był całkowity przypadek i stąd właśnie ta jakaś mina i to wszystko, to, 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 to mi się podobało, podłapało.
No to był ten taki moment, w którym stwierdziłem, czy on to zrobił świadomie, czy po jego minie przed cięciem po prostu idealnie widziałem w twoich oczach, chyba tego nie planowałeś, no.
<laughs> Tak, czy, czytaj. Nie, no właśnie nie, nie tego i taka panika, że o Jezu, żelazko mi się dymi całe, no i o co chodzi?
No właśnie.
Ja skrywam mroczną naturę, a gdzie skrywam?
O, już ty wiesz, gdzie ją skrywasz.
Ale to, to mówimy o mrocznej naturze, czy o czarnej naturze? To, to coś, coś, fakty, coś faktycznie czarnego tam się może skrywać, tak?
O Jezu. O Jezu.
Według e, danych statystycznych.
O. Uważaj, zadam ci teraz pytanie z czatów. Nie spodziewasz się tego pytania.
Mhm. No.
Często kradniesz?
To ma jakieś drugie dno?
<laughs> Nie mam pojęcia. To pytanie jest świetne. Często kradniesz?
A gdzie jest to? Aha, a ja już rozumiem.
Na YouTubie.
No, nie, a to chodzi o czarną naturę, takie naturalne rzeczy, tak w sensie.
Ach, to do tego wątku było. Ja tak myślę, kurde, nagle na czacie często kradniesz?
Tak, tak, tak.
Co ostatnio ukradłeś?
Serce.
Czyje?
<laughs> Czyje? No myślałem, że nie, nie, nie muszę tutaj tego, że...
<laughs> Bo się czuję zazdrosny.
No właśnie myślałem, że powiesz, że no, no wiem albo coś, a to... Co z tym graniem? Jeszcze sobie tutaj rozmawiamy, ale... Znaczy ja trochę gram na czas, tak? Więc ja cały czas gram, nie? To...
Ty, jak ty zawsze grasz na czas, Kubańcu.
Tak, to jest let's play gra na czas. Nie, no bo to, to, to jest świetna opcja, tak? No, przegadaliśmy teraz, pogawędka czterdzieści minut, Cobena e, Schronienie ostatnio czytałem e, i się zdziwiłem, bo no to chyba napisał to w kierunku młodzieży, bo sam, sam ten główny bohater ma chyba czternaście czy szesnaście lat, coś takiego. E, I myślałem, że taka książka mnie nie wkręci, a, a jednak podobała mi się. Co prawda tutaj też byłem zawiedziony końcówką, no ale samo dochodzenie było przyjemne. A, a to już...
Co?
O!
No, a...
Wiedziałem, że zaraz jakichś słów, których, które potencjalnie mogą być drugie dno.
Triggerują, tak?
<laughs> Sprawdzam, czy, czy słucham pewnie.
Tak, nie. No, też. No, ale to wiesz, to możesz mnie nie słuchać, ale te słowa wyłapujesz, nie? To.
No to od razu jakiś taki, wiesz, że tak patrzę na ten czat, tak tam czytam, tak lekko, tak ten na boku, nagle dochodzenie jest przyjemne, coś tam. O, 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 jakiś temat, jedziemy. Po, po brzegach, serowy.
A gdzieś właśnie, Gruby Benek? A nie, dobra.
Co? Gruby Benek?
W Poznaniu jest ta, taka knajpa, Gruby Benek, i oni chyba dają właśnie ser w, na rancie.
Czemu tam jeszcze nie byłem? Dobra nazwa.
No patrz, no to widzisz w końcu, właśnie miałem ciebie pytać na live, gdzie polecasz pójść na piwo, albo w ogóle w Poznaniu, gdzie polecasz wyskoczyć.
No tak, bo my wiemy więcej o poznańskich knajpach niż Corle.
Tak, tak, ale na Grubego Benka to, to zapraszam, tak?
Bo pójdziemy na grubego Benka kiedyś, no. Będzie.
Zobaczymy, no. Więc przeogromnie dziękuję i może tak, żeby już nie przeciągać, przeogromnie dziękuję zarówno YouTube'om, jak i Twitchom za wspólnie spędzony dzień, można by powiedzieć, a przynajmniej większość tego dnia. Widzimy się niebawem. Nie wiem, czy jutro uda się nagrać jakiś odcinek. Chciałbym, a nie, chciałbym Dyzwora, ale zobaczymy, jak to wyjdzie.
Z Oksygena.
Ale już nie przeciągam. Trzymajcie się. Hej, hej.
Na razie.
No dobrze, to Staszku, mogę historię o kąpielówkach opowiedzieć?
Dawaj.
E, ale ta historia jest krótka, bo po prostu teraz na wyjazd, na kawalerski, musiałem kupić kąpielówki.
No i kąpielówki.
No i wracając do kąpielówek. I tak przeglądam tę ofertę, ofertę kąpielówek. Patrzę, co druga kąpielówka, czy nawet częściej, e, kąpielówki z wkładką.
O!
Tak sobie tak myślę, że co? Taki przerażony trochę.
No jakbyś popłuczył na basenie.
Trochę wchodzę na, na te, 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 te kąpielówki. A to się okazuje, że tak, kobiety mają staniki...
P L.
Słonik!
Tak, kobiety mają staniki push-up, to faceci mogą sobie kupić kąpielówki z wkładką.
Serio?
Serio? Coś takiego jest. No ale kupię.
To ja zawsze na basenie oceniałam, kurczę, po kąpielówkach, a to mogły być oszukane.
No właśnie. No właśnie, no właśnie.
No.
I to jest problem, ale bo patrzę, no ładne są te kąpielówki. Co więcej, te wkładki są wyciągane, więc one są opcjonalne. No ale sobie myślę, kupię kąpielówki z wkładką, wyciągnę wkładkę, pójdę na plażę, a ktoś pomyśli, że mam wkładkę, mimo że jej nie ma, no to słaba opcja, nie?
<laughs> I, i będziesz miał jeszcze bardziej zaburzony efekt.
No właśnie, o to chodzi, że będzie bez wkładki, a ktoś będzie myślał, że ma wkładkę, nie? Więc
A z wkładką mogą pomyśleć, że niemożliwe, że aż takie. Więc musi być.
no z wkładką to wygląda, jakby skarpety wypchać sobie, nie wiadomo ile tego tam powrzucać. Ale teraz jak idę na plażę, to patrzę na kąpielówki facetów I widzę, który
Patrzysz na faceta.
I mają wkładki.
ma z wkładką, a który bez.
<laughs>
I nie mogę, zamiast iść sobie na plażę, kobiece wdzięki pooglądać, to mi się coś takiego w głowie wkręciło, że a, ten ma z wkładką, a ten ma bez, bo wiesz, poznaję ten modele kąpielówek, nie?
A myślałem, że po prostu chodzisz do faceta i go tam macasz i o, wkładka.
Nie, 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 ja już, ja już wszystkie kąpielówki na ten, na ten, ten, na ten sezon znam, więc od razu wiem, który ma wkładkę, który nie. I tylko właśnie się zastanawiam, czy to widać na plaży, że, że nie oglądam kobiet, tylko facetów kąpielówki, tak, czy mam wkładkę.
Widać.
Mój kawalerski czy kumpla? Kumpla, kumpla, gdzie mój, gdzie ja jeszcze?
Przygrzało mi się.
No właśnie, przygrzało mi się. E, <laughs> jeszcze.
Właśnie dlatego nosi się bokserki, żeby się nie przegrzało.
Tak, tak, tak. Dopóki nasze bokserki, to nie. A, a po ślubie, no to się zmienia na slipy, nie?
Po ślubie się na basen nie chodzi.
Po ślubie w ogóle się już nie chodzi. Po ślubie już się nie istnieje.
<laughs>
<laughs>
No co tu pozytywnie nastawieni do związków ludzie.
Co ty tam strzelasz?